Jak podróżować, nie mając długiego urlopu? Odpowiedź jest prosta i składa się z dwóch słów. City Break. Co to jest City Break? To krótki 3-4-dniowy wyjazd do dużego miasta i świetna okazja, by zwiedzić nowe miejsca, poznać kulturę i odpocząć od codzienności. Jakie miasto wybrać? Zastanów się, co chcesz zobaczyć. Zabytki, galerie sztuki, czy może nowoczesną architekturę. Polecamy m.in. Rzym, Lizbonę, Madryt, Oslo, Bolonię i Porto. Jak się przygotować? Zaplanuj, co chcesz zobaczyć i zanotuj sobie najważniejsze atrakcje, by maksymalnie wykorzystać krótki czas. Sprawdź godziny otwarcia muzeów i restauracji oraz rozeznaj się w transporcie publicznym. Zarezerwuj bilety na popularne atrakcje, jeśli to konieczne. Co spakować? Pakuj się lekko. Wystarczy bagaż podręczny. Nie zapomnij o dokumentach, powerbanku, wygodnych butach i adapterze do gniazdek. Przed wyjazdem sprawdź prognozę pogody. Podróżować samemu czy wybrać wycieczkę zorganizowaną. Podróż solo daje większą swobodę, ale jeśli chcesz zobaczyć najważniejsze atrakcje bez stresu i planowania, wycieczka zorganizowana będzie wygodniejszym wyborem. Zainteresowaliśmy Cię? Zostaw komentarz City Break, a wyślemy Ci ofertę.